Cześć wszystkim. Tu mam dołki wykopane z zeszłego roku, to ja poprawiłem. Będę sadził zeszłoroczne maurolasy. Taką aleję maurolową chcę zrobić. Mam ich 6 sztuk. Tu mam, jak widzicie, koński obornik. Także pora na sadzenie potrzebne pogody długoterminowe. Tu zapowiadają dodatnie temperatury nad ranem, w nocy, także nie ma na co czekać, niech się to ukorzenia, niech rośnie. Zobaczymy, co tu jest. O, zaczął korzonki puszczać. Czyli jest ok. Białe, tu, o, proszę bardzo. Tegoroczne, świeże. Trochę damy kupy od kunia. Nie bawimy się w żadne ziemie ogrodowe, kupne ze sklepu. Rok temu testowałem. W gruncie lepsza jest ziemia. W gruncie lepsza jest ziemia ogrodowa niż jakieś torfowe, dziwne, za które się niemałe pieniądze płaci. Przetestowane. Chcę dużo jeść. Nie będę żałował. Za grosze ten obornik kupiłem. Nawet idzie na Olixie ogłoszenie znaleźć, że za darmo rozdają. Ale mi się nie chciało jechać. Się nie chciało jeździć. Przywieźli za grosze. O. Tak, płytko. Dali za płytko. Znajomy ma jak duże porosły w zeszłym roku, a są co roku wykopywane, to przy dużych wiatrach, burzach potrafią się banany poprzewracać.
O. Trochę kupy wszędzie. Damy. I będzie posadzony Maureli. No tu już jest jeden, co podlewa. Właśnie. Piesek. Pomocnik. I drugi synuś. Kamerzysta. O. Dobra. Pokaż mi. Nagrywasz?
No.
To jest odratowany z zeszłego roku Maureli. Tu widać wygnite. Ale jakie ładne korzonki już ma zielone. Znaczy białe. Już się obudził. Też idzie. O! Trochę ziemi kompostowej wcześniej tu było. Była miesiąc temu przekopana. Wrócę obornik koński, ziemia ogrodowa i aleja Maureli. Mój młody na tle małych. Zobaczymy pod koniec sezonu, jaki będzie mały. Teraz jest duży. Pozdrawiam.